Pewna istota, że tak powiem, <laughs> zapytała, ile mamy czakr. Ponieważ ja to widzę, że no to jest różnie, zależy jaka istota jest wcielona po pierwsze. Ale generalnie tak jakby podstawowe ilość czakr człowieka, czy możesz je określić, ile teraz jest?
Podstawowych?
Tak, podstawowych czakr człowieka.
13. Tyle, ile wymiarów.
13, tyle ile wymiarów. Rozumiem, że to się różni w zależności kto jest, no bo czasami to nie są tacy czyści ludzie, tak? Są też jacyś przebierańcy. Czy widzisz tych przebierańców?
To pokazuje mi się, że to nie ma znaczenia.
Wszyscy mają 13 czakr?
Podstawą jest 13.
Mhm.
Każdy więcej pokazuje mi się, że jak się ciało stoi w postaci skrzyżowanej z rękoma na zewnątrz,
Mhm.
czakr jest coraz więcej. Można je wyliczać, wyliczać, ich jest bardzo, bardzo dużo.
Mhm. No dlatego mówię o tych podstawowych.
Ale te podstawowe, jeśli ktoś bazuje na tym, uczył się pod kątem czakr, generalnie nie ma to znaczenia.
Mhm. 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 No ludzie, ja też swego czasu robiłam, że oczyszczałam, czy wzmacniałam, jakoś synchronizowałam te czakry ze sobą. Czy takie działanie jest potrzebne?
Jeśli technika jest robiona szczerze, z intencją i gorąco w nią wierzysz, rób.
Mhm. Mhm. Dobrze.
Jeśli ktoś nie wie, nic się nie dzieje.
Mhm. Mhm. Dobrze. Czyli to działa samoistnie, system dąży do naturalności.
Tak, tak. Ty decydujesz, tak.
Mhm. A może jeszcze, jeżeli masz jeszcze siły?
Tak, tak.
Więc chyba 2 dni temu zaprosiłam pewne osoby mi bliskie i drugą osobę, istotę z jej bliskimi osobami do takiego procesu czyszczenia i uzdrawiania razem. Są tam dorośli i dzieci, mężczyźni i kobiety. Czy widzisz, jak ten proces teraz wygląda? Co tam się dzieje?
Czy wszyscy byli świadomi tego, co będzie?
Nie. Były ich esencje zaproszone i zaproszeni, tak. Ale nie, świadomie nie.
Im bardziej świadomy, tym większe działanie. Tak mi się pokazuje.
Mhm. Im bardziej świadomy, tym większe działanie. Mhm.
Mhm.
Czyli proces jest, ale jest najbardziej skuteczny.
Na tyle, ile pozwala esencja, tak.
Ich świadom. Na tyle, ile pozwala ich esencja.
Mhm. Mhm.
Mhm. No dobrze. Okej. No dobrze, z mojej strony już wszystko chyba. A jeszcze jest takie, jeszcze jedno. Co się dzieje, gdy mężczyzna do kobiety mówi nie wiem?
Nie chcę wiedzieć.
Co jest schowane pod tym nie wiem? Co jest głębiej w tym nie wiem? Jakie tam czujesz wibracje?
Nie chcę wiedzieć.
Mhm. Ale czy może być...
Nie chcę zadać sobie trudu.
Albo nie chcę powiedzieć też, tak?
Pokazuje mi się, nie wiem, równa się, nie chcę odpowiadać.
No tak. Mhm. No to o to mi chodziło. Nie chcę odpowiadać.
Mhm.
Nie chcę, żebyś wiedziała, tak?
Mhm.
Nie chcę, żebyś wiedziała. Mhm. No to też się zgadza z moim rozkminianiem. Zobaczmy jeszcze, czy są jakieś tajemnice na Świętym Gralu.
Krzyż mi się pokazuje.
No ja teraz rozkruszam ten krzyż. Śmieci do pieca. Istnienie. Kto jest zadowolony, a kto nie?
Patriarchat jest niezadowolony. Bardzo.
To ten patriarchat wysyłam do źródła kochania człowieka. Wszystkich.
Dużo tego.
W tych ubrankach, ja powiększam to źródło.
Mhm.
W tych ubrankach całych, z tymi swoimi akcesoriami całymi.
Katenerze.
Pałacami, ze wszystkim. Do źródła kochania człowieka. Poszli?
Tak.
Mhm. Mają tam zakaz wychodzenia. A, no, chyba że idą od razu, że tak powiem, do ichniego piekła, że tak powiem. Ktoś ucieka?
Platforma cały czas jedzie.
A super.
Jak wygląda Święty Graal teraz?
Biała róża mi się pokazała.
Świeci, działa? Jest aktywny?
Mhm. Tak.
Z serca dziękuję za Wasze lajkowanie, udostępnianie, komentarze, subskrybowanie oraz inne przejawy Waszej wdzięczności. Dziękuję. Aneta.